Dzieli nas wiele spraw, każdy swe problemy ma. Szkoła, praca, dom, kobieta i tak w kółko płynie czas.
Nic dziwnego, że skupia na sobie uwagę. 4 bramki w ostatnich 3 meczach. Czy strzeli dziś? Zapraszamy na transmisję. Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obejrzymy dziś sobie z Państwem spotkanie ligowe. Na pewno będzie bardzo ciekawie. Drużyna piłkarek Juventusu zmierzy się z Racing Louisville FC.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
A w takim składzie wybiegnie dzisiaj Juventus. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż 5 pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Tak wygląda skład Racing Louisville FC. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji 1-3-5-2, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Uwaga, groźnie! Tu powinien być gol! Tu wszyscy czekali na gola. On to psuje.
Może być zły na siebie, na pewno będzie w myślach do tego wracał.
Zespół gospodarzy imponuje w tym sezonie bramkostrzelnością. Na tę chwilę są najskuteczniejszą ekipą w lidze.
Drużyna gospodarzy przyzwyczaiła fanów do popisów strzeleckich. Trafia do siatki częściej niż ktokolwiek w lidze. Oglądanie ich meczów to w tej chwili czysta frajda.
Teraz będzie niebezpiecznie! Niecelne zagranie. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Jest! Proszę Państwa, mamy bramkę! Strzał z główki, ale szczupakiem. No w każdym razie piłka trzepocze w siatce.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Prowadzą zatem 1-0. Przejęcie piłki, koniec akcji. Racing Louisville szukają okazji do strzału. Dobra centra w szesnastkę. Niepewne wybicie, ciągle groźnie. Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. Nie warto tu ryzykować, wybija piłkę. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Ale był czujny, brawo. Pewnie w obronie.
I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Uwaga! Nie może tego zmarnować! Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Oddali piłkę przeciwnikom. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Mogą tu teraz groźnie skontrować. No i odjechał teraz z piłką. Niesamowita okazja! To chyba nie tak miało wyglądać. Myli się teraz przy tym strzale z woleja.
To nie był zły strzał, naprawdę niedużo zabrakło, zwłaszcza z takiej odległości. Ale przy tak trudnym technicznie uderzeniu trzeba idealnie trafić w piłkę i mieć trochę szczęścia.
I to tyle z tej akcji. Nici z tej akcji. Aut dla drużyny przeciwnej. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Mocne wejście, ale czyste. Będzie bramka! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Aj, takim podaniem wystawia nerwy kibiców na próbę.
Gospodarze mają trudności z odebraniem piłki rywalom. I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi w posiadaniu na bramki. Byle tylko to się w końcu nie zemściło.
Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. W takiej chwili zawodnik pewnie dałby wiele, żeby cofnąć czas i podjąć inną decyzję.
No cóż, nie da się ukryć, że to nie był strzał życia, ale pewnie pomyślał, spróbuję uderzyć, co mi szkodzi.
Strata piłki teraz. Strzał, proszę Państwa! Ale ten strzał dla bramkarza na tym poziomie to bułka z masłem. Spokojna interwencja. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opale.
No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Ma wsparcie, by to rozegrać. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Gdy już będziesz starym dziadem, nie zapomnij o tym, że byłeś kiedyś chuliganem, którego wszyscy bali.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Przejmuje teraz piłkę ze spokojem po tym dośrodkowaniu. Piłkarki Racing Louisville w akcji. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpieczniej.
Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Chyba zbyt czytelne to dośrodkowanie. Przejmuje piłkę przeciwna ekipa. I będzie kolejna okazja. Korner. Krótkie wybicie. Podanie do kolegi. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. To niemal transferowa bomba, choć wydawało się, że nic nie wyjdzie z tej transakcji. Co o niej sądzisz?
Wiadomo, ile dotąd zostawił zdrowia na piłkarskich murawach i zapewne zmienia klub ale musimy na chwilę przerwać.
I tak, piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja!
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Na razie 2-0. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Piłka opuściła plac gry. Out. Dobre podanie, ciekawe, co z nim zrobi. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Oj, prosta strata. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. To musi być bramka! I przejmuje teraz piłkę. Jeszcze nie słychać gwizdka. Zastosowana korzyść. Ależ tam niewiele zabrakło. Tylko poprzeczka.
Szkoda, bardzo ładne uderzenie, gdyby jeszcze było celne. Czekamy na kolejną okazję.
Świetne teraz prostopadłe dogranie. Piłka powędruje pod narożną chorągiewkę. No to przekonajmy się dzięki powtórce, jak niedaleko minęła ta piłka bramkę. Zdecydowały centymetry. Mają pomysł na krótkie rozegranie. Jest próba dogrania, ale jest też blok, który udaremnia niebezpieczną wrzutkę. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Szansa na kontakt! Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Wciąż prowadzi piłkę. Teraz musi! Ależ mu siadła teraz piłka na stopie. No ale jednak nie chciała wpaść do bramki. Racing Louisville szukają okazji do strzału. Czy to będzie dobry strzał? Bramkarz był na miejscu, na linii strzału. Ładnie chwycił piłkę.
Strzał prosto w bramkarza, ale trzeba zauważyć, że to jest zasługa dobrego ustawienia, czytania gry.
Obronił to! Nowy zawodnik już gotowy do gry. Czy wpłynie na wynik meczu?
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Świetnie teraz obroniony strzał. Należą się tu wielkie gratulacje.
Już widziałem piłkę w siatce, szczerze mówiąc, bardzo przytomna interwencja. Brawo!
Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Przerwana akcja, strata piłki. Faul, sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. No cóż, proszę Państwa, jeśli chce się pokonać bramkarza z rzutu wolnego, to trzeba się zdecydowanie bardziej przyłożyć. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Nic tu się już nie może wydarzyć. Drużyna miejscowa wyraźnie prowadzi. Zostało nam chyba tylko podsumować ich występ, Jacku.
Tak, Tomku, tu nie może być najmniejszych wątpliwości co do tego, kto jest dziś lepszy. W tym starciu prezentują się po prostu świetnie, co dobrze oddają dwie bramki przewagi. Przez całe spotkanie udowadniają swoją wyższość. Na taką grę patrzy się z wielką przyjemnością.
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Koniec spotkania. Drużynie gospodarzy w zwycięstwie wydatnie pomógł dzisiaj 12. zawodnik na trybunach.
Dzisiaj po raz kolejny wyszli na boisko z ofensywnym nastawieniem i nie dali szans stronie przeciwnej. Piękny popis strzelecki drużyny, która dysponuje obecnie najlepszym atakiem w całej lidze. Aż chce się oglądać i mam nadzieję, że ta drużyna zachowa ten styl do końca sezonu.
Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej.
Jest! Proszę Państwa, mamy bramkę! Strzał z główki, ale szczupakiem. Ale był czujny, brawo! Odprowadza tylko piłkę wzrokiem, nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie.
Niesamowita okazja! To chyba nie tak miało wyglądać. Myli się teraz przy tym strzale z woleja.
To nie...
Piłkarki Racing Louisville w akcji. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Ale musimy na chwilę przerwać.
I tak, piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja. Jeszcze nie słychać gwizdka. Ależ tam niewiele zabrakło. Tylko poprzeczka.
Szkoda, bardzo ładne uderzenie, gdyby jeszcze było celne.
Nowy zawodnik już gotowy do gry.
Mamy parę pytań i prosimy o komentarz do tego meczu.
Nie mów mi, że jest lepiej, bo pamiętam nas sprzed lat. Słonecznika pełna kieszeń i za darmo zawsze wjazd. Starsi pili na trybunach, zdarte gardło, później kac. Raz zwycięstwo, raz porażka, to był nasz sobotni świat. O, zawsze wierni, czy jest dobrze, czy jest źle? O, wszyscy razem, hej Zagłębie Sosnowiec!
Dziękuję za rozmowę.
Starzy kumple na sektorze już nie stoją obok nas. Ktoś wyjechał w świat za chlebem, ktoś przed prawem nogę dał. Faja tu to pigo lastek, wziął beriankę z jaszczurki. Fanatycy z Krynicy to oni, ja i ty. O, zawsze wierni, czy jest dobrze, czy